Nawrocki złamał pierwszą obietnicę? Szef jego gabinetu zabrał głos. Minęły zaledwie dwadzieścia cztery godziny od zaprzysiężenia Karola Nawrockiego, a już pojawiły się pytania o jego pierwsze deklaracje wyborcze. W programie Wirtualnej Polski odpowiedzi próbował udzielić Paweł Szefernaker, szef gabinetu nowego prezydenta. Jego słowa nie rozwiały wszystkich wątpliwości. Karol Nawrocki podczas orędzia obiecał być konsekwentny. Podczas uroczystego Zgromadzenia Narodowego Karol Nawrocki został oficjalnie zaprzysiężony na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W swoim inauguracyjnym wystąpieniu przed Sejmem i Senatem nowy prezydent odwołał się do hasła wiarygodności i odpowiedzialności za dane słowo, w tym przypadku za złożone Polakom obietnice wyborcze. Polacy oczekują, że politycy będą wypełniać swoje obietnice. A ja swoje obietnice zawarłem w programie, który dostał dziesięć i pół miliona głosów wyborców. Zamierzam być konsekwentny i zdeterminowany w realizacji planu dwadzieścia jeden, mówił Nawrocki. Wymienił też kilka najważniejszych punktów, które mają być wyznacznikiem jego kadencji, w tym nie dla euro, tak dla złotówki, twarde stanowisko wobec nielegalnej imigracji oraz brak zgody na podniesienie wieku emerytalnego. Tymczasem, jak się teraz okazuje, Karol Nawrocki szybko złamał dane słowo i nie dotrzymał jednej ważnej obietnicy. Dotyczy ona niezwykle istotnej dla Polaków kwestii. Zamieszanie wokół pierwszej obietnicy. Karol Nawrocki nie dotrzymał słowa? Jednym z najmocniejszych punktów planu dwadzieścia jeden była zapowiedź obniżenia podstawowej stawki V A T z dwudziestu trzech do dwudziestu dwóch procent. Co istotne, na oficjalnej stronie internetowej prezydenta można było przeczytać, że odpowiedni projekt ustawy zostanie złożony szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli pierwszego dnia jego urzędowania. Tak się jednak nie stało. W programie Tweet Wirtualnej Polski o powody opóźnienia pytano Pawła Szefernakera, szefa gabinetu prezydenta.
W pierwszych dniach będą projekty, o których była mowa, będzie także projekt z pakietu projektów podatkowych, odpowiedział, unikając konkretnej daty. Szef gabinetu Karola Nawrockiego dodał również, że pierwszego dnia prezydentury nie składa się projektów ustaw. Skąd zatem taka obietnica? Naprawdę nie pamiętam, żeby w ciągu pierwszych godzin prezydentury projekty były przedstawiane przez prezydentów, stwierdził Szefernaker. Polacy nie zapomnieli. Choć gabinet Karola Nawrockiego tonuje nastroje, temat szybko podchwyciły media społecznościowe. W sieci pojawiły się liczne komentarze wypominające nowej głowie państwa opóźnienie i zwyczajnie niedotrzymanie obietnicy. Prezydent Karol Nawrocki rozpoczął kadencję od wielkich słów. W swoim inauguracyjnym przemówieniu podkreślał, jak ważne jest dotrzymywanie obietnic składanych w kampanii. Kropka. Sprawdziłem w kancelarii Sejmu, żaden z tych projektów nie został złożony. To oznacza jedno, prezydent Karol Nawrocki złamał swoje dwie pierwsze obietnice wyborcze już pierwszego dnia urzędowania, napisał na X Marcin Skonieczka z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Mimo niemałego zamieszania szef gabinetu prezydenta w rozmowie z W P zapewnił, że obietnica zostanie dotrzymana. Była obietnica, będzie realizacja, stwierdził. Trudno jednak nie zauważyć, że oczekiwania wobec Karola Nawrockiego są wyjątkowo wysokie. Teraz każde słowo będzie skrupulatnie rozliczane przez wyborców.